Panie trenerze, no nie wiem, czy pan wie, ale piąty mecz w historii pojedynków Lechii z Gwarkiem w Zielonej Górze i piąty remis chyba nie jest pisany żadnej z drużyn wygrywanie w tych waszych meczach w Winnym Grodzie akurat.
Dokładnie, no ta statystyka <laughs> nie kłamie. Ja dzisiaj, jeśli chodzi o mecz, jestem zadowolony, bo był bardzo mocno piłkarski mecz. Ja jestem zadowolony z drużyny, bo naprawdę, jak chcieli, pokazaliśmy, myślę, że to, to nic nie wyolbrzymiam. Z dobrej strony piłkarskiej, mecz był piłkarski, taki miło dla, miły chyba dla oka i też było wrażenie. Najdziwniejsze jest w tym, że cztery stałe fragmenty zadecydowały dzisiaj o wyniku, gdzie mecz był piłkarski. I, i tak to w piłce, że jeszcze trzeba te stałe fragmenty bronić przy dobrej grze w piłkę.
No ale chyba nie wiem, czy się pan ze mną zgodzi, ale w tych pierwszych trzydziestu minutach pierwszej połowy to sytuacji w zasadzie było jak na lekarstwo, bardziej ta gra toczyła się mimo wszystko w środku pola.
No dokładnie. Yy, nie wiem, czy to zasługa, trzeba przeanalizować dobrej gry obrony z jednej czy z drugiej strony przed szesnastką, ale w polu, w polu te gry była kultura grania z jednej i z drugiej strony w pierwszej połowie na pewno i, i cieszę się, że żeśmy w dziewięćdziesiątej minucie, dziewięćdziesiątej trzeciej doprowadzili do remisu, ale to jest najważniejsze, że nie robiliśmy to przez chaos, tylko doprowadzaliśmy to przez pomysł i, i taki, że chcemy, chcemy budować te, te akcje, a nie, nie gdzieś tam kopać. I, i to jest fajne, że, że tym spokojem doprowadziliśmy też do tego fragmentu i, i, i doprowadziliśmy do remisu, że, że nie było kopaninej, kopanej dzisiaj piłki, tylko była dobra gra z jednej i z drugiej strony.